Witajcie moi drodzy, przy mikrofonie jak zwykle Wikinga, wy oglądacie Maize. No, pomyślałem, że zanim wrócimy sobie do naszego Fallouta New Vegas, a jesteśmy świeżo po zakończeniu Untitled Goose Game, to nagramy sobie jeszcze taki mikroodcinek, powiedzmy pilotażowy właśnie tej gry, którą mam nadzieję, że zbombardujecie kciukami w górę, jeżeli będziecie chcieli, żeby stała się serią. Zbombardujecie ją wyświetleniami i kciukami w górę. Wtedy po zakończeniu Fallouta myślę, że weźmiemy się za tę grę. Gra <laughs> szalona i pełna absurdów. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dlatego nie przedłużajmy, zacznijmy nową grę. Coś się długo ładuje. Pytanie numer 2, gdzie jest dźwięk? No dobra. <laughs> Te chodzące kukurydze. Użyj WASD, żeby chodzić. Myszką, żeby się rozglądać. No dobra. A shiftem się biega, jeśli dobrze pamiętam. When the pointing hand icon appears, click left mouse button to interact. Czyli ok. Lewym przyciskiem myszy możemy coś tam robić. No dobra. Ojej, ojej, oj. Wzięło i chrupnęło. Klatki, wracajcie, klatki. Naciśnięcie Q nie daje nic. No dobra, będziemy wierzyć na słowo.
Możemy podnieść. Czy coś jeszcze tu będzie? Czekajcie chwilę, ja zobaczę, czy coś się uda coś ogarnąć. O, działa płynniej. Czy ta dziwaczna muzyka. Dobra, tędy nie przejdziemy. Zobaczę, czy czegoś tutaj nie pominąłem jeszcze. Bo wydaje mi się, że jeszcze tu powinna być jakaś notatka. No ale nie, nie ma. No dobra. Będę do bunkra. A tutaj co mamy? Mhm. Trzonek od łopaty tutaj mamy. Mamy przejście do wiatraka, które no jest dla nas zamknięte. Tędy nie wejdę. Przynajmniej nie teraz.
O, kluczyk. Kluczyk do domku. No dobra. Sprawdźmy, czy czegoś tutaj przy okazji nie ma. Nie. Przecież nie naciskam Q. Dobra, tego nie wyjmę teraz. To co? Wchodzimy do środka, nie? I weszliśmy do środka. Okej. <laughs> Sprytnie, sprytnie. Ale dobrze wiem. Ostatecznie przecież przechodziłem. Dobrze wiem, że na razie nie ma co schodzić do piwnicy, bo brakuje nam jednej rzeczy, którą teraz dzięki cążkom do paznokci jesteśmy w stanie zdobyć. No mianowicie ten tutaj gwozdek.
No dobra. Przynajmniej nam się sytuacja trochę rozjaśniła. Zobaczmy, co teraz będzie nas czekało na górze. O, mamy kolejne ścieżki otwarte dla nas. Ale to za chwilę, bo najpierw rozejrzyjmy się w pełni po domku. Czy czegoś jeszcze nam tutaj nie brakuje? Żebyśmy czegoś po prostu nie pominęli. No, póki co wygląda ok. Zresztą do tego domu jeszcze będziemy wracać, więc jakby na spokojnie. Co mamy tutaj? O! Pinkę. O! Czyli tak daleko od Fallouta żeśmy nie uciekli. Młoteczek przyda się. Najpewniej, żeby komuś wbić rozum do głowy.
Szukam znajdziek, ale nie wiem, czy to nie jest tak, że jak poprzednio je znalazłem, to teraz już ich nie znajdę i nie wiem, czy nie będzie też tak, że muszę po prostu uważać na te, które pominąłem wtedy. Czy tędy gdzieś coś? Nie. Nie mam nóg. Jestem inwalidą wojennym. Tu dalej mordercze kartony. Chwila. To do bunkra. Do bunkra nie chcemy. Dobra, tutaj jest stodoła i silos. Poczekajcie chwilkę. Niestety trzeba było trochę psa uciszyć. My kontynuujemy sobie <clears throat> naszą drogę. Kurczę, aż ochrypłem trochę. Trzeba było uspokoić pieseła. Właśnie, gdzie ta droga prowadzi? A, traktor i kartony. To wiele to mi nie da. Dobra, mamy miotłę. Mamy jakąś tam czapeczkę. Mamy ręce dziwnie słomą wypchane.
No jeszcze musimy znaleźć teraz drogę do silosa. Pytanie, czy tu gdzieś nie będzie odgałęzienia? A tutaj to jest bezpośrednio do domu. Silos widzę, że jest tu. A, dobra. Tu była droga. I tutaj jeszcze dokądś. Przy okazji mój kot się znalazł. Wlazł tam, gdzie mu nie wolno i chyba trzeba będzie mu przypomnieć, że mu tam nie wolno. Coś tutaj mamy. Aha. Odcięta dłoń w rękawiczce. No można powiedzieć, że podałeś nam pomocną dłoń. Tylko musimy jeszcze coś z nią zrobić. Okej. No i tak jak mówiłem, na górę. Nie pierwszy, nie ostatni raz tu jesteśmy.
I mamy wszystkie trzy przedmioty, żeby dostać się do bunkra. A więc chodźmy do niego. Nie w tę stronę poszedłem. Cyk. Cyk. I cyk. I mamy cutscenkę. Bunkier nam się otwiera.
Hey! Hey! Hey!
No cześć.
You must answer a riddle before you're allowed to enter. <clears throat> A doctor and his son are in a car accident.
No, not that one. Say the one about the guy who hung himself with an ice block. You just gave that one away. Answer this one. What animal walks on four legs in the morning?
That one's boring. I'm riddle president today. I get to pick. Oh, yep,
Oh, yeah, all right, yeah, that's true.
Why is he president every time?
Oh, president every time? I've actually always been a bit unclear on the election process.
I didn't vote for him. I wish it was You can't really argue with that.
Yesterday I was
<clears throat> An empty bus pulls up to a stop and 10 people get on. At the next stop, 5 people get off and twice as many people get on as at the first stop. At the third stop, 25 get off. So, which one of us is named Jim?
Brzmi jak każde zadanie na rozszerzonej
Am I Jim?
I thought he was Jim.
matematyce.
No, that's Bill. Where's Bill? You're Bill. Oh, that's right.
You may as well enter as we sort this all out. Let's hope you're better than the last one.
<laughs> No to nas kukurydze przywitały.
Oh, and watch out for our brother down there. He's a bit odd.
Dzięki za ostrzeżenie. Ale tutaj, moi drodzy, odcinek sobie zakończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam do zostawienia kciuka w górę. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz uderzenia w dzwoneczek, jeżeli lubicie moją pracę i chcecie mi pomóc dotrzeć do większej widowni. Co jeszcze? Sekcja komentarzy, jak zwykle jest wasza. Podzielcie się, co tam u was słychać. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!